Panie burmistrzu, jak wygląda bieżący rok pod względem inwestycji? Co udało się zrobić w tym roku, a co jeszcze planuje gmina przed zakończeniem tego roku zrobić?
No, ten rok to, panie redaktorze, to jest dopiero początek roku inwestycyjnego, bo mamy dopiero maj, a wszelkie procedury związane z przetargami, wyłanianiem wykonawców, to no, biegną one od początku roku. Stąd o inwestycjach, które zakończymy, będziemy mogli mówić dopiero w grudniu. W tym roku na Dzień Strażaka 4 maja oddaliśmy oficjalnie do użytku wspaniałą inwestycję, która trwa prawie że 2 lata, polegająca na utworzeniu Gminnego Centrum Ratownictwa. Inwestycja, która kosztowała ponad 3 miliony gminę, ale była niezwykle potrzebna z tego punktu widzenia społecznego, z punktu widzenia bezpieczeństwa w gminie i udało nam się tę inwestycję w pełni zrealizować. Możemy się pochwalić tutaj podnośnikiem koszowym, który kosztował ponad 1 milion złotych i jak strażacy powiadają, jest to jedyny tego rodzaju na świecie podnośnik koszowy, ponieważ jest to produkt polski, wyprodukowany przez zakłady Bumar. Jest to prototyp, no i podobno drugiego takiego już nie będzie. Był to pierwszy wyprodukowany w Polsce tej klasy podnośnik 25-metrowy i jak sądzę, no jedyny. Na wodociąg stare Drachimek Kluczewo, którego inwestycję właśnie kilka dni temu rozpoczęliśmy. On poprawi nam zaopatrzenie w wodę no, całej północnej części gminy, a szczególnie sołectwa Kluczewo, gdzie eksploatacja sieci wodociągowej na terenie wsi, na terenie sołectwa, jak i również stacja wodociągowa, no, ich żywotność dobiegła już po prostu kresu i ta inwestycja była niezwykle, niezwykle potrzebna. Kończymy również w tym roku inwestycję pod nazwą Place Zabaw. Rozpoczęliśmy to też już wcześniej nawet niż w ubiegłym roku, ale nie mogliśmy tej inwestycji do końca czy zrealizować w ubiegłym roku, ponieważ no, były kontrowersje, W niektórych sołectwach co do usytuowania tych placów zabaw i kiedy zmieniły się, powiedzmy, rady sołeckie, sołtysi, to również zmieniła się opcja co do usytuowania tych placów zabaw. Były protesty mieszkańców, którzy niektórzy nie chcieli mieć po prostu w pobliżu swoich domostw tych placów, co dla mnie oczywiście jest niezrozumiałe, no ale z tym nie dyskutujemy i w tym roku, jak sądzę, uda nam się po prostu zrealizować 20 placów zabaw w 20 sołectwach, których w sumie mamy 29, także są sołectwa, w których place zabaw na pewno nie powstaną, one są dosyć małe, tych dzieci nie ma, także nie przewidujemy, żeby dzieci trzeciego wieku, powiedzmy, korzystały z placów zabaw, także myślę, że na razie poprzestaniemy na tych 20.
Panie burmistrzu, jeżeli mówimy już o dzieciach, to od razu nasuwa się pytanie, no to o tych starszych byśmy chciał porozmawiać. Głębokim echem odbiła się sprawa, jeżeli chodzi o zespół szkół ponadgimnazjalnych i przekształcenia w zakresie oświaty. Ja wiem, że może to pytanie trochę do starosty, ale pan jako burmistrz, jak na całą tą sytuację reaguje już teraz, po tych przekształceniach? Jak to się odbiło w środowisku lokalnym, taka zmiana?
No, trudno tutaj mówić, panie redaktorze, o zmianie. Mówimy o zachowaniu status quo.
Mhm.
Bo były takie, powiedzmy, może nie tyle zamiary, co przymiarki starostwa powiatowego, żeby w pogoni za redukcją czy racjonalizacją kosztów związanych z utrzymaniem oświaty tej ponadgimnazjalnej, no były takie przymiarki, żeby w jakimś stopniu ograniczyć, powiedzmy, działalność naszego liceum ogólnokształcącego, po prostu przenieść je w inne miejsce po to, żeby zmniejszyć koszty utrzymania, jeżeli chodzi o budynki. No, starostwo napotkało tutaj zdecydowany opór naszej społeczności, w tym również mój jako burmistrza, z tego względu, że jednak liceum to jest pewien prestiż dla tak małej gminy jak nasza i gdybyśmy dopuścili do sytuacji, gdzie stopniowo by wygaszano po prostu działalność tego liceum, no to spadlibyśmy do roli, powiedzmy, no, tego przysłowiowego zaścianka, a tak nie chcemy, żeby się po prostu stało. Zasadniczym takim motywem, który powiedzmy tutaj stymulował starostwo do przeniesienia liceum, był brak naboru właśnie.
do klas kolejnych, pierwszych. Ale myślę, że wspólnie przeprowadzona w tym roku akcja rodziców i mieszkańców, powiedzmy, Czaplinka, również z udziałem starostwa i gminy, myślę, doprowadzi do sytuacji, gdzie ten nabór do pierwszych klas będzie zdecydowanie większy i da się po prostu utworzyć co najmniej dwie pierwsze klasy w taki sposób, żeby to liceum mogło faktycznie funkcjonować i młodzież, żeby po prostu nie uciekała poza granicę Czaplinka. Myślę, że dyrekcja szkoły, dyrekcja liceum przede wszystkim, bo to ich zadanie, wyciągnęła właściwe wnioski z tej lekcji, prawda, z lat poprzednich i poczynią głównie oni stosowne starania, żeby tę właściwą, wystarczającą ilość uczniów do utrzymania liceum po prostu zapewnili.
Panie burmistrzu, i ostatnie pytanie, no może trochę zaskoczę, ale nie wiem, może to już jest przygotowane. Co takiego przygotowuje gmina Czaplinek, no, dla mieszkańców, dla turystów na nadchodzący sezon turystyczny w zakresie imprez, wydarzeń?
Ha, panie redaktorze, to ja proponuję zajrzeć do kalendarza naszego imprez kulturalnych i sportowych. Hitów oczywiście nie przewidujemy specjalnych, ale po raz pierwszy od długich, długich lat w Czaplinku odbędą się w miesiącu, w połowie lipca regaty o charakterze już ponadlokalnym, bo obejmujące całą północną Polskę, tak zwany Polski Puchar Jachtów Kabinowych. Jest to impreza, która do tej pory się, powiedzmy, kolejne jej eliminacje kumulowały w granicach tak województw północno-wschodnich, pomorskie, kujawsko-pomorskie, warmińsko-mazurskie, a po raz pierwszy będzie właśnie w naszym województwie zachodniopomorskim, właśnie w Czaplinku. I mam nadzieję, że ta eliminacja, która się odbędzie w lipcu, na stałe już wejdzie do kalendarza imprez o tym właśnie charakterze, no nawet ponadregionalny powiedziałbym. Tradycją już jest, bo po raz trzeci odbędą się zawody motocrossowe, również o charakterze regionalnym. I myślę, że no, dostarczymy w ten sposób naszym turystom, którzy do nas tutaj zajrzą, odpowiednich, powiedzmy, atrakcji, a nawet powiedziałbym adrenaliny.
Dziękuję bardzo.